Maokaj. Jak ja jestem szef na Maokaju. No patrz. Idealnie się wkomponuje. Jak chuj, to jest dobry pik.
O, U W! No i też jesteś siodziak w piżamce.
<laughs> Dlatego go wziąłem.
Jeśli Adi chodzi o talenty, to twój muzyczny gdzieś spierdolił.
Kurwa jebany debilu. Bo...
Pewnie razem z ojcem.
Tak, do twojego poleciał się sprzedać na psy.
Idę A D C.
Tak, grać.
Nie ma kurwa wybierania.
Zmieniam na A D C. Nie mogę?
Nie.
To nie.
A, a, a. Dobra, dawaj, ja idę ci supporta.
Dobra, nie idę A D C, kurwa, mogę topa wybrać?
Dawaj, dawaj, chodź tu. No, dobra, dobra, dobra. Ale nie.
Ty. A czemu to...
Ty.
A, ty czekaj. Nie, bo coś się dziwnego stało, ja przysięgam, że tak... Ej kurwa, no ta strona się zrespawniła w mojej książce i nic tu nie było.
No, Nie,
No tak, No tak, kurwa.
Strona się zrespawniła, kurwa. Strona w książce, kurwa. Na supeł. <laughs> Oglądał poradnik do kokardki, skończy się na suple, kurwa. Suwa ci się już, kurwa.
Adi, zrób taką kokardkę, jaką robisz do butów po prostu, czy coś.
No to zrobił na cisowiance.
Okej jest?
A jak to z tyłu wygląda?
<laughs>
Jestem ciekaw, chuj.
Kurwa, Adi.
Zajebiście.
Ale to kto będzie patrzył z tyłu?
Normalnie.
I mają takie krosno do robienia bransoletek z koralików. Miałam takie.
Ale ja was dobrze słyszę.
<laughs>
Jezus, tak, ale tak wyraźnie akurat.
Lagów, kurwa.
Siema.
Chyba ciała. Dobra.
Ja pierdolę, po chuj on przyszedł.
Exit.
Co nie?
Nie.
Oto Adi jak biegnie do mamy po pieniążki.
Nie, to będziemy musieli Arama jebnąć, bo nasz szóstka.
Jak szóstka? Dwa, cztery,
Ciekawe, kurwa.
No.
cztery, a pięć.
Zobaczymy.
O, bo się zajmuje dwa miejsca.
No git.
A co za problem dla mnie.
Tu jest profil Mateusza.
Słuchałbym.
Zdjęcie, no.
A tu Mesio z kolegami.
Ciekawe tutaj lecą znowu.
Wojtka.
Mesio, Kozioł i kurwa ja.
Ktoś na Na Facebooku jest moje zdjęcie.
Tak, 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 tak.
O. A tu ja i Adrian. Znaczy, żartuję, żartuję.
Nie, no tam
Biegnie po mnie, kurwa. No.
Chodź, chodź na dół, chodź na... O kurwa.
Dobra, dwóch załatwiliśmy jeszcze.
Dziękuję,
Ale wkurwiony!
Ja pierdolę. Żartujesz.
Jarvan cię goni jeszcze mysio, no. Siema prorok, mikrofon ci nie działa.
Halo? O!
Halo?
Halo prorok, nie słychać cię.
Halo, mrożon, nie słychać cię.
Kropka ci świecić, nie słychać.
Coś mówisz? Nie.
Słyszysz nas? Słyszysz jak chrupę paprykę ma.
Siema.
Słyszysz go?
Słyszę was, widzę was.
Słyszysz go, Tomek?
Nie. No, Kropka, kropka mu się świeci.
Halo, Tomek? Och. Myślałam, że laga mam.
Nie no. Ja myślę, do kogo ty gadasz, ale słyszę... <laughs>
Halo.
O.
No jak M P cztery mi coś pierdolić będzie, no nie mogę.
No ale czemu ty patrzysz na, na kurwa na rangę jako argument?
Kurwa ci wyjaśnił w chuj, pojadę mu po
Siedzę w tym P cztery, bo wziąłeś Freda do dżungli, nie zrobiłeś loda.
Nie, Kurwa, ja ci, po, ja ci powiedziałem przed chwilą moje argumenty. Poza tym ty kurwa ani...
Ej Peter, chcesz zagrać tak, że ja wezmę heala, ty exhausta albo coś w ten zeseń?
A, nie wiem jak chcesz.
A, dobra, to zostawmy jak jest.
Dobra, gituła. No.
No czemu Korkiego, kurwa?
Czemu ty Teemo piknąłeś, kurwa? No właśnie, zamknij mordę.
Łatwo to było zrobić.
Co? Zobacz, jaką jestem pszczołą.
Ej, zamknij pizdę, ty kurwa mały jebany, w dupę zasrany kurwa wiącku, dobra?
Ale czemu mnie wyzywasz?
E.
Ale wiązankę zrobił, ja pierdolę.
Ale...